Jesteśmy gospodarstwem ekologicznym, biodynamicznym. Mamy w naszym stadzie 360 krów dojnych. Rasy utrzymywane u nas to holsztyńsko-fryzyjska odmiany czarno-białej i brunatna szwajcarska. Mamy również małe stadko krów polskich czerwonych, z czego się bardzo cieszę. W tym roku wiosną mieliśmy pierwsze wycielenia, co mnie bardzo cieszy, bo nie ukrywam, że to jest taki mój mały projekt pilotażowy i bardzo się cieszę, że u nas w Juchowie są polskie krowy.
Przy strategii naszego żywienia mieliśmy spory problem z tym, żeby znaleźć odpowiedni paszowóz, ponieważ tak jak tutaj widać, opieramy się na sianie. Głównym składnikiem pasz w przypadku naszych krów jest siano, to jest pasza objętościowa z małym dodatkiem pasz treściwych. Było kilka paszowozów na próbach w naszym gospodarstwie i żaden nie sprawdził się tak dobrze jak Blattin. Blattin utrzymuje długość cięcia siana od początku stołu paszowego do samego końca na tym samym poziomie i każda krowa ma możliwość pobrania takiej samej jakości paszy. Jeśli chodzi też o mieszanie w paszowozie z poziomym ślimakiem. Tutaj też no raz, że ten proces mieszania jest krótszy, bo paszowóz ma dużą objętość i to się miesza po prostu, no muszę to powiedzieć perfekcyjnie, bo nie ma problemu takiego, że na początku stołu paszowego wypadają nam same minerały, a na końcu wypada nam samo siano. Także tutaj no, mieszanie jest bardzo dobre.
Wóz paszowy przede wszystkim powoduje, że mamy lepsze pobranie paszy. Każda krowa dostaje paszę taką samą, ta pasza jest doskonale wymieszana i no nie ma przebierania, tak? Więc każda krowa je to, co powinna dostać, to, co mamy zbilansowane w dawce w komputerze, to mamy na stole paszowym. Nasza praca polega na tym, że w laboratorium Blattin badamy pasze objętościowe. Na tej podstawie układamy dawki żywieniowe w oparciu o wyniki analiz, o pasze treściwe i dodatki mineralne, witaminowe z firmy Blattin. Dodatki te są certyfikowane ekologicznie i specjalnie dedykowane pod zapotrzebowanie krów w gospodarstwie w Juchowie.
Mleko mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że jest najlepsze w Polsce. Produkujemy mleko na bazie siana, tak zwane mleko sienne. Posiadamy certyfikat GTS, gwarantowana tradycyjna specjalność. Nasze mleko ma wyjątkowe walory smakowe i naprawdę świetną jakość, bo lepszego produktu na rynku polskim niż nasze mleko, naprawdę, lepszego mleka nie dostaniemy.